Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w różnicach w drzewie genealogicznym w pokoleniu czwartym. Kochani, kochani, strasznie mi się Simsy przycinały. Ostatnio nagrałam wam odcinek po aktualizacji, gdzie doszła możliwość wyboru na przykład umywalek, nie? Że dana umywalka jest do kuchni, a dana, dana umywalka jest do łazienki. I ja sobie tak tu właśnie poustawiałam, że ta jest używana jako łazienkowa, a ta jako kuchenna, więc bardzo fajne, mm, fajna aktualizacja. Natomiast strasznie mi Simsy ścinało. I w ostatnim materiale, co wam nagrywałam, ale ja go wam chyba raczej nie opublikuję, zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądać, ale raczej nie. Doszło do pewnych, do rozwoju pewnych sytuacji. E, tak, mianowicie e, nasza Anastazja poznała pewną dziewczynę, nastolatkę, która jest siostrą, siostrą, siostrą Lu, czyli męża Charlotki, czyli jej byłego. No i nasza Anastazja, czy w formie zemsty, czy po prostu tak chce, ma pewne właśnie relacje romantyczne, pewne relacje romantyczne, ma po prostu relacje romantyczne już z, właśnie z, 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 z Jezu, jak ona miała na imię? Z Kate, <laughs> przepraszam, z Kate. I będę chciała na pewno, żebyście ją poznali. Dzień wcześniej właśnie była na wagarach, spędziła ten dzień z Kate. Może mi się uda tutaj coś wstawić, ale tak ją wam z pewnością pokażę. Także tak, wszyscy śpią, gadacie sobie i patrzcie, nie ma jej już. A czy wyście w ogóle poznałyście tutaj te, czysto teoretycznie? Tak. Skup widok. Aha, <laughs> do basenu poszłaś, moja droga. Okej. To ja bym chciała z nią sobie pogawędzić, pochwal szczerze. Nie pamiętam, jaki jej strój zrobiłam kąpielowy, ale chyba, chyba jest. Jest. No. Dobrze, że nie taki sam, bo ja mam manię czegoś takiego, że właśnie daję z nią często te same ubrania, bo na przykład mam fazę na dane ubranie, bo mi się mega podoba i wszyscy muszą chodzić w tych ciuchach, nie? Tylko pytanie jest, czy to są y, szczere relacje, czy jednak nie ma tam jakiejś nutki zemsty mm, na Lu. Jak myślicie? Mamy godzinę czwartą, piątą, no mam nadzieję, że to się nie będzie jakoś fest ścinać, bo no ja nie wiem, ale mi się ścina, muszę zrobić porządek właśnie z modami i tak dalej, i tak dalej. W ogóle mamy grudzień, piękny czas, ja już sobie pozwoliłam nawet choinkę, jak widzicie tutaj z boku, postawić. I no, tak stwierdziłam, że tak właśnie zrobię. Dobra, chodź tutaj, moja droga, i przyjdziesz, no załatwić się nie musisz. W sumie tak, możesz, chodź. Skorzystaj sobie, weźmiesz sobie prysznic. Ty byś mogła zrobić, przygotować jakieś śniadanie, tylko najpierw byś wyrzuciła to zepsute jedzenie. Wyrzuć zepsute jedzenie. Następnie weź, proszę cię, podaj śniadanie, omleta. Czy ty dzisiaj idziesz do pracy, mój drogi? Ustawiałam inaczej mikrofon, więc sama zobaczę w ogóle później w montażu, jak to będzie, że jest on trochę dalej i jest bardziej czuły, że tak powiem.
Więc mam nadzieję, że nic, że będzie po prostu w porządku, jeśli chodzi o akustykę tutaj pomieszczenia. Dobra. Ty masz dzisiaj wolne, no to dobra, śpij sobie. Ty w ogóle będziesz miał urodziny, bo też wam mówiłam w tamtym materiale, który nie wiem, czy wam opublikuję, czy nie, że mamy, moi drodzy, urodzinki. Mamy urodzinki Liama oraz Jake'a. No i jak dobrze wiemy, nasze dzieciaki muszą mieć umiejętności rozwinięte. Dziecko chociaż jedno, a dziecko małe chyba też jedno, ale w zasadzie u mnie to wygląda tak, że nasz chłopczyk ma tutaj społeczna na dziesiątym poziomie, więc może być postarzony, a maluszek nasz ma oczywiście wszystko rozwinięte. Myślę, że to jest pewna naleciałość ze stu dzieciaków, że właśnie wszystko im, wiecie, rozwijam i tak to wychodzi później. Dobra. Także mamy środę. Ja nie wiem, czy ona by się wyrobiła z tortem. Raczej nie. No a dzisiaj ma, są te urodziny i bym nie chciała po prostu, mm, wiecie, żeby im to jakoś przeszło bez urodzin, bo chciałabym, żeby byli szczęśliwi, zadowoleni i w ogóle, i w szczególe. E, także zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Dobra, chodź tutaj. Ojajaj, ale mi ucieka dzisiaj. Mm, chciałabym zobaczyć tutaj... A, ubierz ubrania, czyli ubrania nawet nie są upa- uprane. Także fajnie jakbyś uprała, nastawiła tylko pralkę, nie? Więcej nic nie trzeba. Zmieniłam też pralki, bo tamte się ścinały, niby są te same, tylko kolor zmieniłam, no ale mam nadzieję, że będzie w porządku, że nie będą się aż tak zacinać teraz. Chodź, weź sobie resztki. Mhm, torta. Ty jesteś ogarnięty i ty, maluszku, też. To w zasadzie nie wiem, no chodź sobie tutaj. Co to takiego? Co ty byś mógł tutaj robić? Co to takiego? Poproś, bla, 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 bla. Nie wiem, no pobaw się, bo za chwilę będziesz miał urodziny i tyle z tego będzie. Chodź, baw się zabawką. A, lubisz śmieci. Aha. Lubisz śmieci. Śmiećki lubisz, tak? Śmiećki, śmiećki są fajne, nie? W ogóle nie wiedziałam, że ty masz takie zęby, młody. Naprawdę, nie miałam zielonego pojęcia, że masz takie ząbki. No ale okej.
Zombo Grasha.
Dobra, i robisz jedzonko. A w zasadzie ty byś mógł pomóc mamie? Dołącz do gotowania. To by było fajne, jakbyś dołączył. No ale pewnie ona zdąży zrobić, zanim ty w ogóle właśnie tutaj dołączysz, nie? No. A ty? Ty oczywiście nie odrabiasz lekcji, nic, tylko słuchawki, okej. No nie wiem, może ją i dzisiaj wyślę do tej szkoły. Jestem ciekawa właśnie, czy jej wybranka tak yy, też chodzi do tej samej szkoły. A w ogóle tak mi się śmiać chciało, bo wiecie, ja zaczęłam jej sobie tutaj uzupełniać. Daj się przyłapać na zdradzie. Zostań ex innego sima lub simki, no to mamy, wiadomo, z Lu, sój cudze związki. No i w ogóle jak ona romansowała z siostrą naszego Lu, to jest właśnie Kate. Już wam ją tutaj pokażę. Otwórz profil. No i to jest nasza Kate. Ojoj, chyba coś...
Nie wiem, dobra, nieważne. Brak zgodności charakterów, naprawdę? Ojejku, niedobrze. Ale dobra, to jest siostra Lu właśnie. No i jak nasza Anastazja flirtowała z Kate, to Lu tak się denerwował, no bo oni mają naprawdę na wysokim poziomie jeszcze te romantyczne tutaj rzeczy. Tak się irytował, tak się denerwował, że mi uzupełniał właśnie tutaj daj się przyłapać na zdradzie, a przecież oni nie są już razem, oni przecież zerwali. Także no, dosyć śmieszna sytuacja, dziwna i ten. No, mhm. No ale okej. Dobra. Ty jedzonko sobie byś wzięła, weź sobie porcję. Ty jedzenia nie musisz. No nie wiem, uzyskaj dodatkowe zaliczenia, miej dobre oceny, no czemu nie? Najwyżej wiecie, najpierw Jake'owi zrobimy urodzinki, no bo on jest w domciu, a później da, zrobimy urodziny naszemu Liamowi, a ty w zasadzie pokaż tutaj, jak u ciebie wygląda. Ty też masz urodziny jutro, no to nieźle. Dzień po dniu, no to mi się wydaje, że w tym odcinku o, cała trójka będzie miała urodziny po prostu i tyle. Tylko ty byś już nie jadła, bo już żeś se pojadła, chodź tutaj. E, wykąp się może nie, bo w zasadzie jesteś ogarnięta. Umyj zęby. Dobra, jesteśmy umyci. To będziesz mogła sobie... Mm, mm, mm. Sprzątnij? Nie. Dobra, nieważne. Ja bym to schowała po prostu. No i poproszę ciebie, abyś... Hmm, ciekawe, czy my nie mamy jakiegoś torta? Nie, nie mamy. Okej, dobra, no to byśmy dali gotuj i weźmiemy, poprosimy naszą simkę, żeby właśnie przygotowała tort na urodziny. Oczywiście nie będziemy wyprawiać urodzin, no przestańcie, nie? Będziemy. Tort hamburgerowy, także ona się tym tutaj zajmie. Okej, i wy pójdziecie do szkoły. No już, no pójdziecie do szkoły i tyle. Nic nowego. Rozmawiaj z Himem. Czyli wy macie takie w miarę relacje, dobre. No to dobrze. A gdzie jest? Rozgniewany. Czemu? Czemu jesteś rozgniewany? O nie, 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 bąbelku, wyślij pojedynkę. Nie będziesz... A, fuj, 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 fuj. Patrzcie, co on robi. Nie, w kiblu. O, Matulu. Naprawdę. Lubicie się tak bawić? Dzieci. Ja nie mam dzieci, więc ja nie wiem, ale moja młodsza siostra jak była dzidzią, Boże, nie powinnam tego mówić, ale nigdy nie przyłapałam jej na takich rzeczach. Dzieciaki tak lubią, nie? Nieraz widziałam jakieś tam y, demotywatory właśnie z dzieckiem przy kibelku. Tak. No. Dobra, ale jak ty nie pracujesz dzisiaj, no właśnie, weź kąpiel dla Jake'a. Przygotuj kąpiel dla Jake'a. Ty w zasadzie zdobywaj przyjaciół, fajnie jakbyś miała jakieś relacje. A ty idź do szkoły, już zostaw te lekcje, bo już jesteś spóźniony. No. Także idź, idź do szkoły, a ty ogarniasz y, torcik. No i bardzo dobrze. Jeremy i Jake mają surową dynamikę rodziny. No okej, no jak tak jest, no to nie będziemy zaprzeczać tutaj, prawda?
No, także tak. Także fajnie, bo będziemy mieli urodzinki. Smutne, dlaczego? Wrażenie smutku. Zły, o nie. A kąpiecie się? Kąpiecie się, no to super. I w ogóle ciebie to bym przebrała. M C Command Center. Um, garderoba, zmienię strój i proszę cię, chodź tak ubrany, nie? Nie w samych majtkach, ja cię proszę. Proszę cię. A ty będziesz się dobrze uczyć, ucz się pilnie. Okej. Jej, ona jest taka śliczna. Uwielbiam tą simkę, naprawdę. <laughs> Takie zdjęcie takie fajne by się zrobiło, ale no... O, o. O ja. Fajna jest ta simka, ja ją bardzo lubię. Wiecie? Bardzo ją lubię. W ogóle ja lubię rodzinne rozgrywki, no to to już chyba każdy wie. A jestem bardzo ciekawa, jak będzie w kolejnym pokoleniu, no bo jak dobrze wiecie, w kolejnym pokoleniu będziemy y, złem wcielonym po prostu. Tak. No zobaczmy, jak to będzie ogólnie wyglądać. Sama jestem ciekawa, jeszcze wiecie, nic nie rozmyślałam, a w ogóle jesteśmy już tak daleko. Jest trzydziesty odcinek, trzydziesty pierwszy, jakoś tak, tego pokolenia, więc myślę, że zbliżamy się ku następnemu. Aczkolwiek jeszcze mamy tutaj troszeczkę do wypełnienia. Już sobie zobaczę tutaj, wiecie. Yy, już sobie tylko zobaczę, gdzieś to miałam w notatniku w ogóle wpisane. Różnice i tak, co my musimy jeszcze tutaj w ogóle wypełnić, moi drodzy? Pokolenie czwarte. Yy, dobra, to będzie ok. Yy, aspiracje, posiadaj przynajmniej czwórkę dzieci, no to mamy czwórkę. Opieka nie może zabrać dzieci, okej. I mamy do zrobienia tak naprawdę jedno wesele, no i musimy jeszcze mm, między aspiracjami się tutaj przemieszczać, nie? No, także aspiracje mamy do wykonania. I ślub jeden. I tyle tak naprawdę. Dobra, ja bym po ciebie poprosiła, żebyś dodała tutaj świeczki. Podziel się odpowiedziami, a weź. Rozmawiaj. No, to także proszę cię tutaj świeczunie dodać. Pięknie. No i kochani, ja myślę, że sobie zrobimy takie mini urodzinki. Chodź tutaj, podejdź. Nie sprawdziłam, kto dzwonił.
With a charb.
Mm, I proszę cię więcej opcji.
Dimisomas. Oh, Unga Blashu.
Yy, pomóż zdmuchnąć świeczki. Jake Santos. Chodźmy, myślę, że już warto by było mieć to z głowy. Ojej, jak on słodko mówi w ogóle, nie? Mega, mega sweet. No, także dobra, robimy sobie urodzinki teraz. I zobaczymy. Zobaczymy.
Oh, Benki.
Ej, co się ścinasz? Co się ścinasz? No.
Fluffy.
O, i mamy, proszę państwa, urodziny. Ale minkę zrobiła. Ale fajna mina. Mina fajna, nie? Fajnie to zrobiła. Dobra. Jej, mamy urodziny, moi drodzy. Super.
Rissy.
Tak jest. No i w domu się postarza. No niesamowite. Zawsze ci simowie gdzieś tam mi uciekali. Jak to u ciebie wygląda? Motoryczne, kreatywne dzieciństwo. Czeka cię nieograniczona kreatywność, łamanie wszelkich zasad, wybuchy złości. Pora zacząć zabawę. No to dobra, no to dajmy mu kreatywny. Nie pamiętam, jakie dawałam tamtym. Nie pamiętam. Ale będziesz wesoły i tyle. Fajnie. Huguś, patrzcie, no co mi ten Hugo robi, nie? Ale proszę bardzo. Jest. Jest na nagraniu, oczywiście, że jest. Maluszek, idziesz sobie? Dobra, Hugo sobie poszedł, przywitał się i poszedł. Enzo w ogóle śpi sobie gdzieś tam hen hen w kuchni, bo mu tu jest za ciepło i on tak nie lubi, wiecie? Nie lubi. A Hugo to tak troszeczkę na kolankach, troszeczkę w legowisku i tak to jest. Dobra. Przyjdzie później Liam i zrobimy mu urodziny. Dobra, ja bym chciała w ogóle przejść do kasa. Kas. Full edit mode. Pewnie będzie przez to, że tą czułość zmieniłam w mikrofonie. To będzie słychać w ogóle klawiaturę, wszystko będzie słychać. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo właśnie mm, nie wiem, czy głos nie będzie lepiej brzmiał. Wiecie, yy, czytelniej jakby. Modyfikuj, stwórz Sima. Dobra. Przerobimy sobie go. Ojejku, pewnie klaskanie też nieźle będzie słychać. No, ale przerobimy sobie właśnie naszego Sima i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Tak jest. Także przechodzimy sobie. Teraz go zobaczycie właśnie, jak wygląda nieprzerobiony. Tak. Tak wygląda nieprzerobiony, a za sekundkę zapraszam was do y, zobaczenia efektu końcowego. No i dobra, kochani, mamy naszego Sima już przerobionego. Tak wygląda Jake Santos po przerobieniu właśnie. Tylko chciałam jeszcze zobaczyć ząbki, bo zapomniałam o zębach. Bo zęby już bym mu wyprostowała. No właśnie. E, także tak, e, będziesz miał proste zęby, że niby aparat nosiłeś przez jakiś tam czas, nie? No i tak wygląda nasz Jake w stroju codziennym. Tutaj mamy strój wizytowy, sportowy, do snu, na imprezę, do pływania, na ciepłą pogodę oraz na zimną pogodę. Także tak się on oto właśnie prezentuje. Bardzo fajny chłopczyk, podobny do rodziców i do rodzeństwa ogólnie. No także fajnie, super. Także Jake'uś już dorósł. Za chwileczkę zajmiemy się, jak wróci ze szkoły, Liam? Tak, Liamem się zajmiemy, zobaczymy, jak będzie wyglądał właśnie jako nastolatek, a to też, też tego jestem mega ciekawa, jak się będzie prezentował. Czy się bardzo zmieni? Bo ja szczerze powiedziawszy, ja nigdy nie patrzę właśnie na Simów. Mm, wiecie, wcześniej. Tylko z wami sobie patrzę. No, no i okej. Dobra, jestem ciekawa, czy on w ogóle będzie miał y, pracę domową. Nie, jak pójdzie do szkoły, czy będę musiała mu kupić, bo właśnie tak się dzieje, że zawsze muszę kupić. I tak, ja bym nie chciała, żeby to ktoś zjadł, no bo jeszcze będziemy mieli dzisiaj urodziny, jutro urodziny, a szkoda mi pieniędzy. O, żeby robić kolejne torty. Dobra, y, czy możemy już... O, wyrzuć zepsute jedzenie, powyrzucaj, tutaj poogarniaj, to pralka chyba nam wyprała, tak jest. Wyładuj jej, przynieś, włóż do suszarki. Chociaż wiesz co? Jak my mamy sznurek, wyładuj i przynieś yy, na sznurku na pranie, no bo jest piękna... Aha, pada, kurde. A, dobra, nie, wiecie co, jednak do suszarki. Włóż do suszarki, bo myślałam, że wiecie, że jeśli będzie ładna pogoda, no to sobie najwyżej rozwiesimy to na dworze, ale skoro pada, no to nie będziemy robić sceny. Ty masz, yy, ma, narysuj obrazki w stanie zainspirowania i tutaj praca domowa nie zaczęta, no bo nie mamy pracy domowej, ale w zasadzie to chyba powinnam mieć tutaj w biblioteczce coś. Także chodźmy tutaj do biblioteczki i tak jest, mamy, zgadza się. No to w sumie odrób sobie, żebyśmy tutaj to mieli zrobione. No i tak, ty jesteś kreatywny, no to w zasadzie może będziemy tę kreatywność tutaj rozwijać. Malowanie na przykład. No zobaczmy, w ogóle to ty nie masz łóżka, nie? Ajajaj, niedobrze. Move objects. Niedobrze, nie mamy łóżka. I w ogóle z tego biurka tutaj dzieciaki w ogóle nie korzystają, więc ja sobie pozwolę to no, gwizdnąć i szukać łóżka. Zawsze mam problem z tym, żeby znaleźć jakieś łóżko. Szkoda, że wiecie co. O, tutaj w zasadzie belki są takie. Identyko. O, tak, żeby mieli kołdry trochę inne, nie? No i to będzie pasować. No. Właśnie problem tkwi w tym, że oni nie mają za bardzo gdzie odrabiać lekcji, nie? E, dobra, wy tutaj macie w ogóle tyle miejsca teraz, że uch. Dobra. To to byśmy mieli zrobione. Okidoki, okidoki. Dobra, odrabiasz lekcję, w porządku. A ty co w ogóle robisz? Ty się lenisz, nie? W ogóle gdzie to na dworze? Napraw. W ogóle to powinieneś dać do domu. Bo jak leję, to nic z tego nie będzie. A ty, no właśnie, chciałam cię o to poprosić, wiesz, żebyś tutaj poogarniała troszeczkę. Także nie wykop, rany boskie. Chciałam, żeby ona odchwaszczała. Drzwi szklane poza sezonem, ale nie możesz odchwaszczać. Dlaczego nie możesz odchwaszczać?
Nie wiem. Mm, sprzedaj wszystko. No ale nie może odchwaszczać, bez sensu. No nie może. Yy, wsyp ziarna dla ptaków. Yy, no dobra. No dobra, dobra, no. Myślałam, że wiecie, sobie podchwaszczamy tutaj troszeczkę, no ale jak nie, to nie. Dobrze, ulepsz, wszystko mamy zrobione, także proszę cię, załaduj zmywarkę do naczyń. Dziecko się tu uczy, także też fajnie byłoby pomóc przy odrabianiu. A ty w takim razie, jak naprawisz, może się wyrobi. Czemu ty jesteś smutny? Pęcherz. Skorzystaj. Jedz. A ty byś mógł przygotować obiad. Mm, podaj obiad i możesz zrobić na przykład pulpeciki. O. Ty byś uczyła tutaj, także fajnie. Dziecko wypełnia aspiracje, dziecko lub wnuczek osiąga szczyt kariery zawodowej. Huh, na pewno. <laughs> Na pewno i duża, szczęśliwa rodzina. Miej czterech, czterech wnucząt. Okej, no to to jest do zrobienia. W takim razie, no czekamy, czekamy, aż wrócą. Ja się tak wiercę zawsze, ja się tak wiercę zawsze, mi tak jest wiecznie niewygodnie. Dobra. No to nic, no to czekamy po prostu. Ewentualnie przejdziemy, bo i tak musimy zrobić ten. I tak musimy urodziny dzisiaj zrobić Liamowi. Nie? A teraz byśmy poszli do Charlotki, no bo wnuki. A Charlotka chce mieć dużą, szczęśliwą rodzinę, wiadomo, no bo to jest rodzina Megasimka. To byśmy mogli ich tam już poprosić. O, next G G, G G. Dobra, to pojedziemy, poprosimy ich o zrobienie nowego dziecka. Nic, poprosimy ich o zrobienie barabara. No i pokażę wam Kate, a... Tylko się zastanawiam właśnie, czy w kasie, czy nie w kasie. No kurczę, no zobaczmy. No i dobra, jesteśmy u naszej rodzinki, wyślij w pojedynkę. Tak, bo ty do szkoły chodzisz, tak w ogóle nie. No. Ty chodzisz do szkoły, dobra, idź do szkoły jeszcze na chwilę. A Kate, ty pływałaś? Nie wiem. Nie wiem, gdzieś ty pływała, moja droga. Mm, a gdzie masz męża? Tu masz męża. Uff. E, okaż oddanie, wow. Romantyczny flirt. No, flirt to bardziej czułość, bym powiedziała. Okaż czułość, okaż oddanie. Jejku, no rany, kokutka, intymność. Bara, bara, postaraj się o dziecko. Dziecko wam podrosło! Ojejku, nie wiedziałam! Dzidzia wam urosła! Kurczę, to muszę jej łóżeczko tutaj dać. Ej, nie ścinaj mi się teraz. Halo. Halo, my musimy dzidzi łóżeczko tutaj wstawić. Fajnie, ekstra. Także już się bierzemy tutaj do roboty. Wstawimy łóżeczko. Myślę, że to sobie usuniemy, to sobie usuniemy. Chociaż kołyskę to można byłoby zostawić, bo im się na pewno przyda. Tak. Bo ja planuję, że to oni będą mieli tą czwórkę dzieci.
Planuję, nie? Ale wtedy byśmy musieli kaś tutaj stawić. To wywalimy. Po co im szafka? Przestańmy. Po co im szafka? Jest im absolutnie niepotrzebna. Absolutnie niepotrzebna. Hmm. No i byśmy znaleźli tu łóżeczko. No na przykład takie. No nie? Dobra. Tylko pytanie, czy tutaj dojdzie do tego łóżeczka. Nie wiem, może się uda. Dobra, to tak, łóżeczko byśmy mieli. A jeszcze dobrze byłoby mieć gdzie przebierać to dziecko, nie? Tutaj to wywalimy, a... Yy, tu jest do przebierania. Przewijak, przewijak chcę. Chcę przewijak, moi drodzy. Ale nie ten. Zaraz sobie wpiszę przewijak normalnie, no. Kurde, wbija mi się tu. Nie mieści mi się. Chyba że bez kosza, to damy tak. A raz to poprzesuwamy. Może w ten sposób. No na tej parceli to dopiero się zacina, no. Masakra. Tamtej było lepiej. Ale okej. Dobra, to mamy przynajmniej gdzie kłaść nasze dzieciątko. E, dziadek, połóż Simkę spać. Dobra. E, ty idziesz do szkoły. Ty idziesz do męża. Do męża swojego cudownego, jedynego, najdroższego. Idź. Aha. No i się, są fajni, bo oni się kochają tak na maksa. A w co on się w ogóle ubrał? To ja nie wiem. Bo on jest tym aktorem, nie? Czy nie? A niech robi co chce. Niech robi co chce. Postaraj się o dziecko. Dziadek się miał zająć. Weź wykąp dziecko, zrób co, cokolwiek. No, bardzo dobrze. I zrobimy sobie test od razu ciążowy i jak się to ogarnie, to jedziemy do domu. Bo nam zaraz yy, wrócą ze szkoły. Dobra. I chodźmy tutaj, zrób test ciążowy, chodź. No. Kate skończyła lekcję, rany, idź. Idź, proszę cię, chodź, chodź. Test ciążowy. No. Powiedz, że jest fajnie. Powiedz, że będziesz w ciąży. Please. Proszę. Powiedz tak. Nie? Naprawdę? Bez jaj. Lu, nie idziesz do pracy. Nie, nie, wra- wracaj. Chodź. Nie idziesz jeszcze do pracy. I jakie poświęcenie, no. A gdzie ty pracujesz? A faktycznie pracujesz, no. Ale nie idziesz do pracy. No ogarnijcie się, proszę ja was. Mhm, mhm. Mhm. Pierwszy kąpiel. Fajnie. No, idź, idź, Lu, idź. Do roboty, a nie. Chcecie mieć dużą, szczęśliwą rodzinę. Będzie trzeba dom zmienić. Przecież to normalnie nie ogarniemy tego. Dziecko płacze tak w ogóle. Mm, chce się ee. E. Został w łazience. Nie. <laughs> Użyj pieluszki. Dziadek, chodź tu. Chodź tu, dziadek. I opieka nad dzieckiem. Mm, adoptuj.
Dżemka, nakarm. Chodź, nie leń się tam. Jeju, rodzice barabarują, ale dziecko samo w łazience. To dziadek miał się zająć. Niby idzie, ale to ciężko, ciężko. Ciężko. Co, uda się? Jest! Mamy to, moi drodzy. Dobra, no to yy, kochani, kochani, kochani. Pokażę wam jeszcze Kate. Teraz w kasie. Jakby się tak nie zacinało, to byłoby dobrze. E, także chodźmy tutaj. Modyfikuj, stwórz Sima. Zaprezentuję wam Kate, żebyście wiedzieli, jak ona się, jak ona wygląda w ogóle z bliska. Żebyście tutaj mieli jasność yy, odnośnie tej dziewczyny. Także macie Kate Hayes.
Yan.
Jest ona siostrą Lou Hayesa. Lou Hayesa. I tak ona wygląda. Tak się ona prezentuje. To jest jej strój codzienny. Tutaj mamy strój wizytowy, sportowy, do snu, imprezowy, do pływania, na ciepłą pogodę oraz na zimną pogodę.
Ah.
Także tak się ona prezentuje. Jest ona wcieleniem złośliwości, jest romantyczką i też jest śmiałą simką. Także tak ona wygląda. Dosyć charakterna dziewczyna. Myślę, że w zasadzie to ona pasuje do naszej Anastazji. No. Tylko że wiecie, no Anastazja jest dziewczyną dosyć mocno zranioną przez jej brata, Kate brata. Więc można się jedynie zastanawiać, czy to, że ona gdzieś tam z tą Kate, wiecie, flirtuje, to czy nie robi tego właśnie po złości. Dobra, przechodzimy do zarządzania światami, wracamy do naszej rodzinki. No niestety tutaj są te tryby przejścia. No i jesteśmy u naszej familii. <laughs> Jesteśmy u naszej familii, muszę wyciągnąć torta, moi drodzy. O nie, kosz się zjarał. No nie zauważyłam. <laughs> Okej. <laughs> Otwórz. Otwórz, otwórz i bierzemy sobie torcika. Mamy dwa torty. Ja, nie, ja, ja ślepa jestem, dobra. No i spójrzmy tutaj. Nasz młody tutaj ma pięknie, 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 pięknie. Społeczny dziesiąty poziom. Mógłbyś się jeszcze nauczyć jazdy na rowerze, wiesz? Zanim cię postarzymy. Chodź tutaj. Um, jeździ. Może byś to ogarnął jeszcze. Fajnie by było. To by było fajne. Tego nikt nie naprawił w końcu, napraw to. Ty nie masz książki, czyli ty się nie uczysz i tyle. Co do ciebie tak cały czas wydzwania? No wiecie co? Na trójeczce śmigamy, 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 śmigamy. Jest szósty poziom umiejętności motorycznych. Kliknij dziecięcy rower, a następnie wybierz ćwicz jazdę. Ćwicz jazdę, to co? Mamy jeździ. To co, to tylko y, motoryczne się tutaj liczą? A nie, tak. A! Boże, bo ja ten rower chyba mam z modów, nie? A ten mały cyklista. No dobra, chodź tutaj i e, spróbuj ukradkiem. Chodź, teleportuj się.
<laughs> Ale zsiadłbyś z tego rowera, naprawdę, zsiądź już z niego. Teleportuj. No. Okej. I wypowiedz życzenie, dlaczego nie? Ciasto powinno być umieszczone na środku. A teraz wypowiedz życzenie. Chodźcie tu. Aha, teraz to się ładnie ścina. Pewnie też przez tą pogodę w Simsach. Podejdź tu. Chodź, bo ciebie nikt nie widział, że ty się w ogóle postarzałeś. Oszołomiona, piorun cię pieprznął. Niedobrze. I ty przynieś tutaj Sima. Chodźcie tu wszyscy. Mamy urodziny. Hello. Kolejne zresztą. Chodźcie. Jest. Mamy to. No, ścina się dramatycznie teraz. Raz, dwa, trzy. Odważny. Tak, jesteś odważny. O, nastolatkowiec. Tutaj mamy szybkie życie. Niech będzie. Pokaż tu się. Uuu, fajny. Fajnie wyszedłeś. Lecimy do kasa. Tylko tutaj coś się podziało, ale to pewnie ubrania. Mam nadzieję, że to ubranie. Dobra, kochani, mamy go. Mamy naszego Liama, dałam mu... Nawet mu skina nie zmieniałam w zasadzie, ale zmieniałam mu fryzurę, ubrania, także chodźcie, zobaczcie naszego Liama. I brwi mu zmieniłam, bo miał takie strasznie bardzo krzaczaste. Powiem wam, że fajnie wygląda i w ogóle z profilu jak wygląda. Sztos. Mega mi się on podoba. Jejku, ale on mi się podoba, naprawdę. Dobra, tak wygląda, kochani, w stroju codziennym. Tutaj mamy strój wizytowy, w ogóle w tym. W ogóle on mi pasuje na jednego aktora, tylko sobie nie umiem przypomnieć w ogóle, jak on... Kurczę, i w czym on grał, ten aktor, nie umiem sobie przypomnieć. Ale zalatuje mi takim aktorem jednym. Dobra, tutaj mamy sportowy strój. Tutaj mamy do snu, imprezowe, <laughs> do pływania, na ciepłą pogodę i na zimną pogodę. Naprawdę on się mega super fajnie prezentuje. No, podoba mi się. Dobra, kochani, ale to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do subskrypcji, do oglądania, do lajkowania. Tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!
Living life every day.